Aleksandra Czajka-Anyszka, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Rozmowa Dnia. Mark Bull powiedział, że dobry biegacz to nie ten, który biega szybko, ale to ten, który nie ustaje w walce. I my dzisiaj będziemy to sprawdzać, będziemy rozmawiać o bieganiu, a także będziemy mówić o pomaganiu przez bieganie. Zresztą o tym wiedzą najlepiej moje dzisiejsze gościnie, grupa nieformalna ABEM Lejdis, Agnieszka Zagórska, Blanka Lutomirska i Marta Gabrielczyk.
Witamy.
Witam serdecznie. Drogie panie, no ja muszę zapytać o to, jak to się stało, że taka grupa powstała? Co was połączyło? Kiedy się poznałyście?
Tak naprawdę połączyło nas bieganie. Gdzieś się widywałyśmy pomiędzy różnymi wydarzeniami, bo moje dziecko chodziło do przedszkola, tutaj do Agnieszki na przykład. Agnieszka się znała z Martą i z naszą nieobecną Ewunią, bo jest na wyjeździe. I gdzieś tam się widywałyśmy, widywałyśmy i przyszedł taki moment, że padł pomysł, że pobiegnijmy taką sztafetę nocną w Zgierzu. No i tak rozmawiałyśmy, kto kogo zaprosi, i tak się zebrałyśmy i potem chwila, jak tą nazwę wymyślić, tak? I jak ta nazwa, żeby była dla nas ważna i zawsze się mówi, że nie wsadzajcie inicjałów w nazwę czy tam w tatuaże, bo to się może rozpaść, ale mamy nadzieję, że to nas połączyło i to nas trzyma.
No tak.
No a ladies, no bo ladies.
No wiadomo, one są przepiękne ladies. No i teraz jeszcze Państwo mogą zobaczyć, nasi widzowie, że ladies, które zawsze są barwnie ubrane, będą Państwo mogli zobaczyć na zdjęciach, bo Wy nie biegacie tak po prostu po sportowemu, to znaczy sportowy strój jest, ale on jest zawsze taki bardzo energetyczny i kolorowy. To też taki pomysł, że grupa ma być taka właśnie bardzo kobieca i te takie chociażby różowe aranżacje, bajkowe, to też ma charakteryzować grupę?
Tak, jesteśmy zauważalne, jak to ktoś kiedyś powiedział. Lubimy być zauważalne, jednocześnie przekazujemy coś innym, że nie tylko biegamy dla biegania, ale chcemy i pomagać, a jednocześnie być wesołe i kolorowe, czyli zarażamy innych tym. Niektórzy koledzy też się później przebierają, są niektóre eventy, które właśnie są, jak my jesteśmy, to i inni też są, więc chcemy przez ten sposób pokazać, że można się bawić biegając nie tylko na poważnie, ale także na kolorowo i na wesoło.
No właśnie na wesoło, bo tak nam się kojarzy to bieganie, że to jest, wiecie, taki wyczyn właśnie, że biegamy, żeby osiągnąć sukces, że jeżeli nie będzie przebiegniętych iluś tam kilometrów, no to już jest źle. I chyba trochę źle rozumiemy to bieganie, prawda? Bo wy z kolei promujecie taki slow jogging. Na czym to polega?
Tak jak sama powiedziałaś na początku, że właśnie tak wytrawny biegacz to powinien potrafić biegać wolno, a my się często porywamy na to, żeby mieć sukcesy, tak? Jako amatorzy, ja jestem akurat zawodowym sportowcem przez całe życie, ale akurat nie biegowym i bieganie było mi zawsze nie po drodze jakby, tak? Ale życie zweryfikowało to i bieganie pokochałam, ale pokochałam bieganie dzięki slow joggingowi. Zaczęłam powolutku i też gdzieś potem, może Marta się wypowie, jaka jej była też przygoda z bieganiem, tak?
Tak, bo ja właściwie zaczęłam biegać dzięki takim przyjaciołom, z którymi uczestniczyliśmy na fitness na Nowej Gdyni.
Bo
To było lat temu prawie już 8. I oni zaproponowali, żebym ja z nimi przebiegła pierwsze 5 kilometrów w maju, a ja w styczniu zaczęłam po prostu kroczek po kroczku sama trenować, tak, minutka biegu, minutka marszu. I tak tą piątkę w tym maju pobiegłam, przebiegłam. Gdzieś tam później wpadłam w to towarzystwo takie biegowe, w to grono większe, dużo szersze. Biegałam z reguły na własną rękę, bez jakiegoś takiego trenera, opiekuna, kto by mógł mi podpowiedzieć, jak powinnam to robić, żeby to było poprawnie. I w pewnym momencie właśnie spotkałam tutaj Agnieszkę, najpierw poznałam, później poznałam właśnie Blankę, która powiedziała: wyprostuj się, rozluźnij ramiona, zwolnij, zacznij oddychać przez nos i wiele takich różnych cennych uwag, które mi pozwoliły na to, że miałam taki luz w tym bieganiu, że to nie było takie siłowe, na siłę, na maksa. Są takie biegi, gdzie rzeczywiście biegamy kolorowe, wesołe i dla fanu i tak gdyby zamykamy stawkę, a są takie biegi, gdzie rzeczywiście pokonujemy swoje słabości i chociażby to, że wspólnie pobiegłyśmy pierwszy wspólny maraton na naszym dozie, nasz łódzki, bo ja się śmiałam, zawsze mogę wsiąść w tramwaj i wrócić do domu, w razie czego, ale genialnie to zrobiłyśmy, 4 godziny 55 minut, to był nasz pierwszy wspólny maraton z uśmiechem na twarzy, z kwiatkami we włosach, w stroju wtedy wyjątkowo sportowym, nie takim już bardzo kolorowym, ale z uśmiechem, z jeszcze rozmową na ostatnich kilometrach i z wielką radością na mecie. Ten pomarańczowy dywan, który jest w Atlas Arenie, to po prostu jest wow. No i również takie wyczyny popełniamy, jak chociażby 50 km w Supraślu po lasach, polach i w ogóle trailach. Także też takie coś, że mamy ten czas i dystans do siebie, że gdzie biegniemy wolno, to biegniemy wolno i mamy z tego świetną zabawę i to pomaganie właśnie ogromne. A też mamy takie momenty, gdzie chcemy troszkę się sprawdzić, pokonać swoje słabości i jakieś pokonać swoje wyzwania, takie cele osiągnąć, które sobie gdzieś tam stawiamy na początku gdzieś tego roku i na ten rok już też są pomysły przyszłe, że będzie ciekawie.
A ja muszę jeszcze Was zapytać, czy żeby biegać, trzeba być regularnym w tym, liczy się taka systematyczność, czy może być tak, że na przykład ktoś być może teraz nas ogląda i ma taki, no właśnie, pomysł, żeby pojawić się na jakimś treningu, ale nie ma czasu zwyczajnie, żeby biegać regularnie.
pozdrawiamy.
Czy to w ogóle jest gra warta świeczki, czy jednak trzeba tutaj się mocno zmobilizować i wtedy można biegać?
Znaczy może ja zaraz odpowiem, bo jestem też instruktorem, tak, i trenerem generalnie, jak to zacząć, tylko też chciałam powiedzieć, że my się wspieramy, że każda ma też inny potencjał, tak, i na przykład wiemy, że któraś z nas ma kontuzję, jakąś tak, czy coś się wydarzyło w ciele i się wspieramy. I wiemy, że jedna może przebiec 50, ale dla niektórej będzie dyszka sukcesem i my się z tego cieszymy, że jesteśmy razem i nikt tu nie rywalizuje. Bardziej właśnie chodzi o to, żeby tworzyć sobie taką grupę, gdzie każdy ma swoje miejsce i ma wsparcie. No tak ja bym tak powiedziała, co to znaczy regularnie? Tak, Olu?
No nie wiem, codziennie albo chociaż 2-3 razy w tygodniu.
No właśnie to też o to chodzi. No właśnie chodzi o to, że chociaż tak sobie znaleźć na początku te 2 razy w tygodniu. To jest takie minimum, żeby zacząć cokolwiek ze sobą chyba robić, bo ludzie się porywają na codzienne, tak, treningi nagle, muszą planować ten czas, że trzeba poświęcić 1,5 godziny i chyba w tym się zafiksowują, że się okazuje, że jestem przemęczony, pojawiają się kontuzje, przeciążenia, a czasami ludzie najpierw kupują sprzęt i myślą, że sprzęt ich zmobilizuje do biegania.
O tak, znam takich.
Tak? A no, myślę, że tutaj jakbyśmy zrobili ankietę, to ogrom ludzi tak zaczyna, tak?
<laughs>
Dla mnie slow jogging był tym momentem takiej mojej transformacji, bo też miałam fazę, że dużo mocno, niekoniecznie biegowo, ale w ogóle sportowo, tylko takie myślenie, gdzie ja chcę dojść. Moje myślenie się w tą stronę pokierowało, że chcę być zdrowa jak najdłużej. Nie musieć korzystać z tak różnych wspieraczy, czy fizjoterapii, czy jakichś farmakologicznych rzeczy, po prostu dbać o zdrowie. I slow jogging pokazał mi to, że ja mam dzisiaj 15 minut i ja wyjdę i potruchtam. Nie ma pogody, ja mogę 15 minut potruchtać po domu. I zacznij od tego, małe kroki, to co też Marta powiedziała. Tak? Bo my chcemy nagle dużo szybko zrobić i chyba się zniechęcamy, bo się za szybko może spalamy.
No tak, zdecydowanie, prawda, bo liczymy na takie też szybkie efekty, bo trochę to nasze życie jest takie szybkie, to tak. Wydaje nam się, prawda, że to można przełożyć na wszystko i jak już będziemy biegać, no to my chcemy biegać jak to ten pan, który po prostu robi już któreś okrążenie wokół naszego domu i my też będziemy biegać, już jest właśnie cały strój zakupiony, ale okazuje się po tym pierwszym okrążeniu, że bywa różnie, czyli przede wszystkim rozpoczynać powoli, tak?
Zdecydowanie. Też dobrze tak naprawdę ktoś mówi, że ja obejrzałem sobie film w internecie, tak, korzystamy tylko z tego wsparcia online'owego. Ja myślę, że każdy powinien gdzieś tam skorzystać z jakiejś indywidualnej takiej lekcji u trenera, u instruktora, bo czasami mamy, no jak człowiek siedzi przez dużą część swojego życia i nagle myśli, co to jest bieganie, ja wyjdę i sobie pobiegnę. No tak nie jest, bo w ciele zostają te wszystkie zasiedziałości, przykurcze i ktoś wychodzi i walczy i wypruwa, że tak powiem, płuca, bo my tak się spotykamy na tych piątkach szczególnie, bo ktoś by ci powiedział, ej Ola, chodź, jest charytatywny bieg, co ty, piątkę nie dasz radę? No i tak naprawdę ciężko jest przebiec tą pierwszą piątkę, żeby utrzymać jakieś tam sobie tempo, oddech i my się spotykamy nieraz, że co mi zrobił ten ktoś, że mnie tak powiedział, że to będzie takie miłe i przyjemne. A więc może wyjdź najpierw 15 minut, tak? Bo ktoś, no, 15 minut, nie szkoda ci czasu, a to jest mój czas, to jest czas dla mnie, dla mojego zdrowia.
Pokazuje naprawdę każda osoba, która ze mną gdzieś tam się zaczęła spotykać, że były osoby, które powiedziały, jak to można biegać w zimę, jak coś tam pada śnieżek, czy jest trochę chłodnie. I się okazuje, że teraz dziewczyny, nie tylko tutaj mój team, że biegają tak półmaratony, każda już w swoim takim rytmie i w swojej potrzebie, ale się okazuje, że właśnie jak dasz sobie szansę, jak zrobisz to powolutku, to może będzie okej. Ja jestem nauczycielem WF. Pozdrawiam wszystkich moich uczniów. Ja wiem, jak nie lubimy biegać jako ludzie. To my w tym wieku właśnie takim po 30, 40 poszukujemy tej drogi, ale mamy takie przeświadczenie, że tylko były te zaliczenia. Oj, wychodzimy, robimy 1000 metrów i każdy to utożsamia z dzieciństwa, tak, jako traumę. O, pewnie też się uśmiejesz sama do siebie, bo tak naprawdę nie lubimy tego, bo to jest monotonia, tak? Ale my w pewnym momencie chyba życia jesteśmy tacy, że to jest jedyna moja taka wolność, bo ja nie muszę mieć nic. Nie muszę mieć super butów za nie wiadomo, tak? Mogę mieć po prostu wygodne buty, jakieś, tak, w miarę, czy bawełniane, nie muszę mieć super jakiejś termo odzieży. Mam siebie, mam kawałek przestrzeni, miejsca i nic mnie nie ogranicza. I to daje mi bieganie. A slow jogging tak naprawdę w filozofii slow joggingu też w tym truchcie witalnym jest obcowanie z naturą. Umiejętność wyciszenia się, to, że my jesteśmy gaduły i czasami gadamy i wszystkich pozdrawiamy na trasie, to jedno, ale też potrafimy sobie wyjść do lasu i pobyć ze sobą, po prostu dla takiego spokoju, wyciszenia i emocji, i trudów dnia codziennego. Tylko też chyba my mamy takie przeświadczenie, że przez bieganie nie rozwiążemy problemów. Tak? Trochę wyrzucimy może złe emocje, dlatego siebie mamy i się wspieramy w tym bieganiu, tak?
Czyli piękne, bo to jest tak bieganie, przyjaźń, no i jeszcze ten trzeci element, o którym chcę, żebyśmy powiedziały, pomaganie. Czyli nie dość, że biegacie, to teraz jeszcze przez to bieganie pomagacie. W jaki sposób? Jak to wygląda?
My już mamy dużo biegów różnych za sobą i tak naprawdę w obecnym czasie to staramy się, już zawsze brałyśmy od początku, tak? Bo jest tak dużo różnych organizacji, fundacji, które wspieramy. No gdzieś my tam się z Oleńką przez bieg dla Łupkowej, tak? Bo my tam jesteśmy, odnalazłam nasze zdjęcie, gdzie jesteśmy na wozie Straży Pożarnej w czwórkę, tak? I się śmiejemy, że są te biegi i dla Łupkowej, i ostatnio gdzie biegałyśmy?
Xmas rano
Dla domów dziecka,
dla domów dziecka
Dla Gajusza,
tak, i dla Gajusza.
prezenty, dla Fundacji Gaju, Provident Run, tak?
dla kolorowego świata, indywidualnie dla dzieci, na przykład tak jak u mnie w placówce są nieraz dzieci, które potrzebują wsparcia i pomocy do jakiejś operacji.
Kolorowy świat, tak.
Był bieg dla Oliwki, takiej u mnie, co nie miała małżowiny usznej, też pomagamy. Dla małej Tosieńki, która ma ogromną chorobę i tak naprawdę jak ktoś przychodzi z pomocą, to tak naprawdę jesteśmy tam i chcemy pomagać. Tak jak mówię, nieraz za to, że się przebierzemy, to zwołujemy naszych znajomych i też są po prostu z nami i pomagają. Więc to jest nie tylko bieganie dla samego biegania, ale bieganie przez pomaganie. I jest tego coraz więcej u nas w Łodzi, w Polsce i to jest po prostu piękne, bo każdy ktoś tam dorzuci, pieczemy ciasta, robimy fanty, jest malowanie twarzy, Są różne inne zabawy dla dzieci.
Czyli całe takie eventy.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, jest to po prostu takie coś dużego, nawet ludzie spacerujący w naszych parkach podchodzą, pytają się, co to jest i w tym momencie wrzucają tą małą cegiełkę, żeby pomóc właśnie tym chorym dzieciom. Tak jak wiemy, na całym świecie jest tego dużo, w Polsce, więc to jest taki mały nasz wkład też w pomaganie.
No właśnie, a ja jeszcze muszę dokładnie dopytać, dla tych, którzy zupełnie nie wiedzą, z czym to się je. Czy bywa tak, że jak są takie zorganizowane biegi, to od początku wiadomo, tak, że jest wpisowe, tak?
Tak.
Wy to wpisowe musicie uiścić i biegacie.
Tak.
Natomiast może też tak być, że po prostu zbiera się pieniądze na dany cel i są jakieś skarbonki czy puszki.
Tak. Tak, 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 dokładnie.
Tak to wygląda. Bo chciałabym, żeby to jakby wybrzmiało, żeby osoby, które na przykład chciałyby w jakiś sposób wesprzeć, to żeby wiedziały, jak to zrobić.
Mhm, tak.
A jeżeli ktoś chciałby wesprzeć bieg, ale na przykład nie może biec, no to czy może to zrobić?
Tak, oczywiście, bo nie tylko trzeba biegać, żeby pomagać, bo tak jak Agnieszka wspomniała, pieczemy ciasta i na takich biegach charytatywnych przeważnie jest takie stoisko, właściwie taki namiocik, gdzie są te nasze wypieki własne i tam też są puszki. Może każdy, kto pospaceruje po parku w danym momencie, my biegamy i wtedy zapraszamy serdecznie do właśnie chociażby tego wsparcia, czy też są takie fanty, które można kupić po prostu, tak, za dobrowolną opłatę. Nie ma tam, że na przykład kawałek ciasta kosztuje 10 zł i tyle musimy zapłacić. Chcesz, dajesz 5 zł, chcesz, dajesz 50, a chcesz, możesz dać też również 1000 zł, bo każdy, kto ma jak ogromne serce, tak samo może mieć ogromny portfel i wspomóc takie chore dziecko i my przyjmiemy każdą kwotę i z każdej złotóweczki się cieszymy, bo wiadomo, że jest to bardzo przykre, że dzieciaki są chore i generalnie rodzice muszą się do tego starać o to, żeby wspomagać ich w tym leczeniu, w rehabilitacji, w zakupie sprzętu, prawda, ortez chociażby, tak, czy czegokolwiek. Więc tutaj, a jak nawet ktoś chce, to są zawsze, nasze biegi są na Facebooku bardzo dobrze raczej widoczne i można też gdzieś sobie poszukać, czy też jest się pomaga, czy ewentualnie można podpytać, idąc obok nas, w jaki sposób mogę wesprzeć i pomóc, bo są na przykład sponsorzy, którzy nam pomagają, na przykład medale fundują na takich biegach charytatywnych, gdzie rzeczywiście nie ma tego nakładu finansowego, bo na przykład wpisowy w ogóle jest jako cegiełka, tak? Czyli nie robimy z tego, nie zarabia na tym nikt poza tym, że to dziecko dostaje te pieniążki po prostu na własny użytek. Więc wtedy można podejść, zapytać, porozmawiać z rodzicami czy z organizatorem danego eventu, żeby ewentualnie móc się zaangażować jako taki sponsor, czy dobra dusza, która pomoże i czy zasponsoruje nam chociażby coś dla biegaczy, a jak najlepiej właśnie dla dziecka danego, tak, który jest właśnie w potrzebie.
No i ja muszę Was zapytać, bo spotykamy się w takim wyjątkowym momencie. No, emisja naszego programu będzie już w 2026 roku, więc ja bym chciała Was zapytać o takie podsumowanie najpierw tego 2025, bo myślę, że to jest dobry czas, i plany na 2026.
To podsumowanie tak naprawdę, Twoje zaproszenie tutaj to jest takim podsumowaniem tego, co robimy w tej części jakby życia swojego, tak? Chociaż nas naprawdę bieganie połączyło, myślę, że na całe życie, bo i wyjeżdżamy sobie na wakacje, byłyśmy razem teraz też nad morzem, tak? I mamy plany następne też wyjechać nad morzem i mamy siebie i nie tylko na biegi, tylko właśnie w życiu takim codziennym i to jest dla nas tak naprawdę podsumowanie, no nie tylko tego roku, tylko tego czasu naszego, odkąd się poznałyśmy. A w tym roku chyba te biegi, które nam się udało wspólnie przebiec i nie wspólnie, i jedne biegały szybciej, jedne robiły swoje jakieś życiówki, bo to też się w tym wspieramy, tak? To jest dla nas taki sukces.
Że nie ma tej rywalizacji, tylko wspieranie.
Tak, zdecydowanie, tak.
Mhm.
Zawsze jest to, że jak potrzebujemy wolniej, to biegniemy wszystkie wolniej. Jak potrzebuje któraś pobiec szybciej, jest ta przestrzeń, że możemy pobiec sobie szybciej, a dziewczyny pozostałe dopingują i krzyczą szybciej, jak możesz, to jeszcze szybciej, prawda? I to wsparcie takie i ta świadomość, że one są z tyłu i jednak mi kibicują, no to jest świetna, bo wiadomo, że wtedy jest dużo łatwiej i ta frajda na mecie później jest przeogromna, prawda? Bo to wiadomo, ale są takie momenty, kiedy rzeczywiście sobie biegniemy na spokojnie. Myślę sobie, że byśmy chciały liczyć, to tak by było ze średnio może z 1500 kilometrów przebiegniętych, tak powiedzmy na cały rok treningowo i biegowo i różnie. Ogrom uścisków, przytulasów cudownych i cudownych słów i słów komplementów i wsparcia i zachęty przede wszystkim do tego, żeby być wszędzie tam, gdzie możemy być i pobiec, pomóc i zaistnieć w jakiśkolwiek sposób, tak? I to jest właśnie chociażby ten bieg sylwestrowy, teraz 41, teraz już w tym roku edycja, to już będzie za chwilkę na takie
No to już będzie po, tak?
Tak.
zwieńczenie tego roku, ale będziemy na pewno przebrane, sylwestrowe i takie prawie że balowe, więc i to też jest właśnie fajne, że możemy mieć takie wyjście z domu w takim luzie zupełnym, dla zabawy, dla właśnie takiego właśnie wspólnego spędzenia czasu i tak jak Blanka wspomniała, że wspieramy się też w codzienności, tak? Jak mamy potrzebę, to jesteśmy zawsze dla siebie gotowe pomóc, wstać, jak to się mówi, z kanapy, wyjść z domu i pomóc, zrobić to, co trzeba i jesteśmy dla siebie.
Ale to jest w ogóle też niesamowite, wiecie, że taka damska energia, taka pozytywna, że nie ma rywalizacji, że nie ma zazdrości, tylko że wy sobie nawzajem dmuchacie skrzydła. No tak powinno zresztą być, tak powinno być, ale to jest dla mnie super, naprawdę, szacunek. <laughs> Nie wszyscy tak potrafią. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
ABEM Lejdis.
Zaprasza do aktywności jakiejkolwiek i zadbania o swoje zdrowie.
Pozdrawiamy wszystkich gorąco.